Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy w Movie Star Planet. Ze mną jest...
Truskawka, która je wafle ryżowe.
Tak, na początku nie mamy na razie takich planów, co będziemy robić, ale... Co porobimy?
Mam pytanie. A ty masz nadal 14 czy 15 level? Bo ja już nie wiem.
14.
Aha.
Dasz mi pozdro?
<laughs> Nie.
Pod filmem zawsze będzie e-mail do Facebooka. No, założę stronę na pewno.
Raczej link.
No, link. I no, nasze niki w grze. Dobrze, to może najpierw ja z chęcią tak jakby...
Pokaż las.
Nie, nie pokażę nas. Po prostu będę tak jakby oszukiwać ludzi. Pokażę wam tak jakby, że jak mnie hakuje Emo Claudii. Więc boję się, jaka będzie reakcja osób. To może ty też się tak pobawisz?
<laughs> Ale co?
Że na przykład cię hakuje Emo Claudii.
Po co?
No nie wiem.
Nie chcę wywoływać hakerów. Bo jak się o nich pisze na MSP, to oni to widzą, czy coś takiego. No i później mogą cię złapać.
O Jezu. I co mi niby zrobią? Zhakują mi konto, no.
I e-mail.
E-maila nie da się zhakować tak szybko.
Da się.
Szybko nie, mam jeszcze zapasowy e-mail, więc z chęcią biorę jeszcze serduszka.
Mhm. Ja mam zapasowy mojego brata. Więc mój brat może mi uratować e-mail jak coś.
To może...
<laughs>
Ej, na jaki kolor się ubierzemy?
Ja jestem dzisiaj emo. Więc wiesz.
Znaczy, ja też muszę mieć emo.
No.
No dobrze, niech ci będzie. A i tak ubrałam te serca.
Ja cały czas je noszę.
To dobrze.
Słychać, jak chrupie moje wafle ryżowe.
No, bardzo.
<laughs>
To może, nie wiem co może. Przebrałam się lepiej. A, ty pewnie tego nie widzisz.
<laughs> No.
Aha, dobra. To może, no.
O, widzę.
Może weźmiemy sobie... O, akceptuj proszę.
Co? Co ja mam akceptować?
Wysłałam
Co wysłałaś?
grę.
Nie wysłałaś.
Ło. Jeżeli będziecie tacy mili, to z chęcią nagramy takiego jakby... Jak to powiedzieć? Powiemy coś o sobie.
Mam pytanie.
Tak.
Ile masz kasy na koncie?
2394 właśnie zbieram.
Ja mam akurat 20 tysięcy i chcę trochę jeszcze sobie pozbierać.
Kup mi coś z listy, jakbyś taka była dobra.
Co?
Kupisz mi coś z listy? Patrz, jaka fajna anima. Dyrydyrydym, dyrydym, dyrydym.
Nie wiem. Ja sobie kupiłam ostatnio z 20 animek. <laughs> Za, nie, no nie 20, z 10 za 5 tysiaków.
O Jezus, dobra. Tak jak będzie 10 minut, to może skończymy, co?
Mhm.
Nie chcę, żeby filmik się wieki ładował, więc
Jak? Aha.
na początek.
Będę ci zadawać pytania na odcinku. Jaki ty masz program do nagrywania?
Program normalny, Bandicam, ponieważ
No to tam można maksymalnie 10 minut.
nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Ja ustawiałam sobie na 15 i działa.
No okej.
Ale zrobiłem tak 9 minut. Dobrze, to ja podam wam. Tutaj macie napisany nick. Tutaj też. Co ty robisz? Co ci się stało?
To.
Ja idę na zakupy, dym, dym. Nie kichaj!
Patrz, zaraz mi gały wylecą.
Nie kichaj!
<laughs>
A! Jesteś nienormalna. Ej, jaką następną grę będziemy nagrywać? Czy dalej tą samą?
Co?
Halo.
No halo.
Co?
Poczekaj, czekaj, jaką będziemy następną grę nagrywać?
Nie musimy nagrywać gier.
A może tylko tam?
Ja bym tak powiedziała, żeby w każdym odcinku robić coś innego.
O. No dobra, ale to musimy.
Jest dużo rzeczy do roboty, więc...
Mamy jeszcze 3 minuty, więc tak jakby... To może ty zaproś do gry, okej? Bo pewnie masz więcej przyjaciół.
Co? Nie mogę.
Czemu? Możesz. Tak wychodzisz i masz gra tylko dla przyjaciół, tam wybierasz.
Aha, okej. Okay. Gdzie?
Gra tylko dla przyjaciół. Dobrze mnie słychać?
Mhm.
A to bardzo dobrze.
Ja nie widzę gra tylko dla przyjaciół. Gdzie to? A, tu. <laughs>
Takie pytanie. Gdzie? A tu? Ja pierdzielę, dobra. Aha.
Co?
Mam otwarte drugie YouTube, ale to chyba dobrze. Tak, Email też mam tutaj. <laughs> Nie wnikajcie, dobrze. Okej, ten to wie.
Chodź.
Chodzę! A teraz mnie bardzo dobrze słychać?
Mhm.
To jest nieziemsko. Wiesz, ktoś tu jest? Tylko my?
Nie. Ej, zagłosuję na ciebie.
O Jezusie! Ile osób?
<laughs> Na ciebie zagłosowałam.
Lata 90. Nie wnikam. A ja się pięknie ubiorę. Ale mam cudne buty. Skończyłam. <laughs> O, jak ktoś się ubrał, Jezu. Kto widzi?
<laughs> Patrz na mnie. Hej, YouTube.
Spoko,
Pozdrawiamy obiad 1, 2, 3 Gabi.
Tak.
Fajny nick.
Pozdrawiamy Marcelka VIP 11.
Paryż.
Paryż.
Ryż.
Dobrze, my będziemy tak już kończyć. Więc może takie ostatnie słowo.
Hmm.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę. Cześć.
Mhm.
Pa!
Pa.